Cześć, siemaneczko, bejott z tej strony, przerwa w spotkaniu Portugalia-Urugwaj, gdy dla was wrzucam ten materiał. Słuchajcie, wyszły dwa nowe SBC od godziny 19 i jedno z tych SBC sobie wykonam, a drugie z tych SBC sobie omówię, ponieważ jedno dotyczy ikony World Cupowej Bastiana Schweinsteigera, drugie z kolei Player Picka. Player Picka oczywiście wykonamy, żeby zobaczyć, co z tego leci, chociaż powiem szczerze, to nie jestem przekonany do potencjalnych dobrych trafów z tego SBC, ale to za chwileczkę do tego przejdziemy. No dobra, to wejdźmy sobie live, tutaj zakładeczka i szukamy tej pierwszej dodanej zakładeczki. Piłkarz podsumowanie do wyboru. Jeden z dwóch piłkarzy udostępnionych w wyzwaniach budowania składu i zadaniach w FUT 23 w październiku. Bez ikon. Jeśli chodzi o cenę tego SBC, jeden skład wystarczy wymienić, ocena 84, ale dwóch zawodników 86 minimum. No ja tak wszedłem na Futbina, żeby zobaczyć cenę tego SBC, 52 tysiące monet. Year in review, October Players, tutaj pisze na Futbinie użytkownik Ami 1993. No w sumie racja, EA. Jakie podsumowanie roku, skoro są zawodnicy tylko z października? Krycha pisze, że full scam. Bo jeśli pominąłeś to SBC i chciałbyś jakąś kartę, to masz szansę, żeby ją otrzymać. Dest and Paulinho, taki tutaj miał wybór Soccer, Goses and Becker. No dobra, robimy, słuchajcie, chociaż nie jestem przekonany do tego, że mogę was w tym momencie zapytać o to, czy właściwie poprosić, żebyście napisali w komentarzu, co z tego trafiliście, bo podejrzewam, że większość z was z tego SBC zrezygnuje, no to ja zrobię dla testu, żeby <laughs> przekonać się faktycznie, czy jest to taki full scam, jak na Futbinie piszą użytkownicy. No i składzik 84 z dwoma zawodnikami 86 w postaci Mitrovicia oraz Bruno Fernandeza. Gotowy, przepalamy. Przepalam też czerwonego Lindstroma 84, dlatego że nie spieszy mi się z wykonaniem tej rozbudowy za FUT Champions, gdzie wymieniamy 11 zawodników. Poza tym tam dając overale typu 84 i tak najczęściej dostaniemy jakiegoś słabego zawodnika Team of the Week 86 overall. Więc 8 czwórki, 8 piątki wolę przepalać. Tak samo 8 szóstki z player picków, takie, których i tak nie będę używał w składzie albo na ławce. Dobra, przepalamy, otwieramy. Podsumowanie roku. Jasne. Gdzie jest podsumowanie w takim razie? No dobra, no listopada jeszcze nie, no bo się nie skończył, ale sam październik trochę słabo. No dobra, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Podsumowanie. <laughs> Füllkrug w potpie albo Wilson Manafa, który był w SBC. No to tak, no to ja się zgadzam. Ja się zgadzam, że to jest skamik. Nawet nie pamiętam, ile to SBC kosztowało Füllkruga, ale myślę, że nie więcej niż 15 tysięcy monet, bo jest raczej tylko foderem. Oczywiście niby 4 na 4, ale to tempo Ten dribbling dyskwalifikuje tego zawodnika. No, wezmę z dwojga złego, wezmę 8-4 po prostu. Tak naprawdę wydałem 50 tysięcy monet, oczywiście niewymiennych, tak? Kart na to, żeby tutaj zdobyć 8-4 Potma z Bundesligi. Mamy jeszcze do zrobienia ikonę, która wyszła dzisiaj o 19 i tutaj jest ciekawy aspekt, dlatego że uważam, że naprawdę Bastian Schweinsteiger wygląda bardzo, ale to bardzo dobrze. Okej, trzy gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi. Nie jest to zawodnik, z którym będziemy bardzo ofensywnie podchodzić pod pole karne przeciwnika, żeby tam dryblować. Ma też alternatywną pozycję w postaci lewego pomocnika, co może niekiedy pomóc przy budowaniu ciekawych składów, no bo ustawilibyśmy go wyjściowo na lewej pomocy, potem w trakcie meczu byśmy przesuwali go do środka pomocy, grając na przykład na pięciu obrońców albo w formacji 4-3-2-1. Jego największym minusem jest zdecydowanie tempo, więc zalecałbym tutaj, jeśli już to skorzystanie ze stylu gry cień, żeby mu to tempo podbić. Poza tym jest bardzo zrównoważonym zawodnikiem, potrafi też łuknąć z dystansu. Grałem jego poprzednimi kartami, testowałem i zawsze byłem fanem tego zawodnika, zwłaszcza że natrafiłem Bastiana Schweinsteigera w wersji średniej chyba 87, albo to jest baby? Nie, 89 overall, czyli wersja średnia 8,9 i wyglądał naprawdę bardzo zacnie w środku pola. Na plus na pewno statystyki fizyczne, obronne, całkiem niezłe reakcje w środku pola, to się przydaje, bo gdzieś tam zawsze tą nóżkę Bastian Schweinsteiger wsunie, jeśli jest taka piłka tak zwana niczyja. Jak widać też zresztą na Futbinie jest bardzo wysoko oceniony przez graczy, bo 800 lajków i tylko 92 dislike'i. No a jeśli jest na pełnym zgraniu, oczywiście styl gry cień, no to już mu to tempo naprawdę bardzo mocno podbijamy. Statystyki defensywne również, jako ten defensywny pomocnik w dwójce, na przykład Schweinsteiger plus Lucas Paqueta w wersji Road to the Knockouts wygląda na naprawdę taki solidny duet środka pola, gdzie jeden z zawodników, właśnie Schweinsteiger, zajmuje się zadaniami defensywnymi, no a drugi, ten bardziej box to box, pomaga kolegom w ofensywie. No i do tego dostaliśmy oczywiście nowe swapy, tydzień trzeci i mamy do zdobycia kolejne tutaj żetony. Tylko właśnie się zastanawiam, czy to jest pokaz 3 czy tydzień 3. Tutaj są 4 żetony, tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie wiem, czy ten pokaz trzeci już wcześniej był. Natomiast na pewno, jak co poniedziałek, godzina 19, te nowe żetony się pojawiły. Natomiast no problem jest z tymi swapami, prawda? Jeśli chodzi o granie, bo ja co prawda jeszcze sobie je na razie zostawiam, zamierzam to robić w wolnej chwili właśnie w tym tygodniu i w przyszłym, natomiast no, te shadowbany, to o czym słyszałem, że ludzie dostają bany na 24 godziny za zagranie, nie wiem, więcej niż 10 spotkań w godzinę, tak? Coś takiego. Przesada, przesada, skoro jej samo daje opcję, że nie po rage quicie, tylko po złotym golu przechodzimy, jest koniec spotkania i wygrywamy albo przegrywamy, no to dlaczego nakładać to ograniczenie? Przecież to jest jakiś totalny, totalny paradoks. To tyle, słuchajcie, jeśli dzisiejszy... O, To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze podsumowanie 19. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze podsumowanie kontentu z godziny 19. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki szybki, krótki recap z tego, co się dzieje. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.